Ale dzisiaj moja grupa będzie miała niespodziankę. Oglądajcie do końca, to się dowiecie. Poznanie się przyjaciół, część 8. Chica, chica. O matko, co to? Jezu, budzik dzwoni. Andrzej, wstawaj, bo na śniadanie się spóźnimy. O, cześć kotku. To łóżko, po co ono tutaj w ogóle jest? Tak na nim nie śpię. Och, wiem, matko. Nie, kto to je dał. No może nikt nie wiedział, że jesteśmy małżeństwem i wiesz. Tak, tak. Któż by wiedział? No. Śniadanko. Ciekawe, co dzisiaj będziemy robić na tym obozie, nie? No, to jest mega ciekawa. No, ciekawe. No, dobra, to... Matko, co ci się stało? Spadłam. Okej. Chodź na śniadanie. No, ale czekaj, czekaj. Chyba nie będziemy jeździli na nartach, czy jakieś na desce snowboardowej. Ej, rację, no przecież to... Obóz narciarski. No, chodź. <laughs> Ale będzie fajnie. Umiesz jeździć? Tak troszkę. No chodź. La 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 ka ka la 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 la. O matko. Co tu za budzik nam włączył? Basia! Co? Wiesz coś o tym budziku? Nie. Poza tym nie budź mnie. Takiej sytuacji. Co tam? No nie wiem, budzik dzwonił. Co ci do tego? Ale do czego? Że budzik dzwonił? Coś? Ale co? Nie wiem. Co? Coś? Matko, jak ty mnie wkurzasz. Dobra, idziemy na śniadanie, bo zaraz się spóźnimy na śniadanie. Jakie otwarcie śniadanie. Nie? W końcu. No i musimy iść na śniadanie, bo inaczej, wiesz. Ciekawe, co dzisiaj będziemy robić. No, jestem bardzo ciekawa. No chodź już na to śniadanie, bo... Nie, bo głodować będę. No ja też.
Dzień, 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 dzień. Wstawaj, siorka. A czemu ty ze mną spałaś? Miałaś spać na ziemi. Ja nie spałam z tobą. To co robiłaś w łóżku? Spałam. No właśnie ze mną spałaś. Nie spałam z tobą. Spałaś. Nieprawda. Tak. Prawda. Napiszcie w komentarzu, że to prawda. Co wam wieczorem powiedziała? No co? Gadać szybko. Chodź. Idziemy na śniadanie. Głupie śniadanie, bo... Idziemy na głupie śniadanie. Chodź. Jingle bells, jingle bells, jingle bells. Słodki budzik. Świetny budzik. Oj, taki budzik mi się mega spodobał. Okej. Dobra, wyłączam i teraz budzimy ciebie. Marta! Marta, wstawaj! Coś tam się stało. Wstawaj, idziemy na śniadanko i porobimy jakieś ekstra rzeczy. Jakie rzeczy? No właśnie nie wiem i Marta! Co? Trzeba się dowiedzieć, jakie to rzeczy. Chodź. Bo ja już nie wiem. Bo na śniadanie trzeba iść. Ciekawe, jakie rzeczy nam dzisiaj podadzą. No ja też jestem mega ciekawa. Chodź. Po śniadaniu. Dobrze, wezwę grupę tutaj. Okej. Dobra, wracamy ze śniadania. Chodźcie. Dyci E. Uwaga, uwaga! Zapraszam grupę do mnie. Grupę Alice Boom. Zapraszam. Pod salę numer 19. Zapraszam. O, chodźcie, tam chyba musimy być. No. Chodźcie, dziewczyny, nie bijcie się, tylko chodźcie. No dobra, teraz tylko wystarczy na nich czekać. Deski snowboardowe. Już jesteśmy, jesteśmy. Chodź tu, Sandra.
Dobra. Będziemy dzisiaj jeździć na deskach snowboardowych. O, popatrzcie. Ale proszę pani, my nie umiemy. Właśnie. Oj, nie marudźcie, będzie świetna zabawa. Zorganizowałam specjalną panią, która może was uczyć. Instruktorkę jazdy deski snowboardowej. Dobra. Już ją zaraz zawołam, dobrze. Zadzwonię po nią, a wy tutaj poczekajcie. Albo dobra, najpierw nie będę dzwoniła, najpierw wam rozdam deski snowboardowe. Dobra, pierwsza deska snowboardowa. Numer 1 to jest, dobra. <laughs> To jest dla Roxany Kowalczyk. Roxana Kowalczuk. Kowalczyk, proszę pani, nie Kowalczuk. Super deska. Zium, zium. Następna jest dla Marty. Marty Miszuk. O Jezu. Pani mówi na mnie Kowalczyk. Marchewska, niech mi pani mówi. Dobrze, Marchewska, Marchewska, Marchewska. Już niech pani będzie. To jest dla... Już nie zobaczę. Basi Malinowskiej. Basiu, zapraszamy cię tutaj do nas. Chodź tutaj. Dziękuję. Ma fajny kolor. <clears throat> Mam fajny kolor, nie? No. To jest dla Andrzeja Marchewskiego. Proszę bardzo. Niech pan da. No. Następna deska. O, jejku. Ci, co już dostali deskę, to niech idą tam. Niech wyjdą już. Znaczy, poczekają przed wyjściem i zaraz wyjdziemy. Dobrze. Weźmy to. Chodź, Marta, z nami. O Jezu, aż deska mi gdzieś uciekła. Dobra. Idę. Chodźcie pod to główne wejście, no. To jest Zuzia Kasiołowska. Dobrze, idę, idę, idę. Przepraszam. Niech tam idź z nimi tak tam. Mhm. Już oni chyba tam doszli. To jest Klaudia Pachus. Proszę, Klaudia. To jest Sania Emilgusz.
I Sylwia Emiliusz. Dobra, idę pod to główne wejście i będziemy wychodzili. Będziemy wychodzili do... No nie parku, tylko... Wiecie. Chodźcie, tu jest to główne wejście. Idziemy! Tylko żeby nam się deski nie pomyliły. No. To by była masakra. Podmienione deski. Która to moja? Ta. Jest moja! Zostawcie moją deskę snowboardową. To jest moja. A to moja deska snowboardowa. Ja mam różową. Roxana, jaki masz kolor? Żółty. Fajny. A ja mam różowy. Też ładny. A ty, Andrzej, jaką masz? Niebieską to. Kolor faceta. Ej, czemu ja zawsze ostatnia jestem? Bo ostatnio dostałaś deskę. Może. Dobrze, dzieci. Chodźcie, idziemy.